Jestem lekarzem, psychologiem, pedagogiem. Mam umiejętności, które mogą pomóc tym najbardziej potrzebującym. Muszę to zrobić, muszę zaryzykować, muszę się dla nich poświęcić. To jest mój obowiązek. Chcemy stworzyć takie miejsce, gdzie dzieci będą mogły się edukować, rozwijać swoje talenty, gdzie będą czuły się kochane, będą miały nasze wsparcie i przede wszystkim opiekę medyczną. Spójrzcie na ten plan. Życzę Wam tego, żebyście wyrośli na porządnych ludzi, na wartościowych ludzi, na ludzi prawdziwych, autentycznych, a przede wszystkim na ludzi dobrych i uczciwych. Ja zawsze będę przy Was, zawsze będę się Wami opiekował. Chodźcie, ruszajmy.